Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Adex. Witam was w takiej serii specjalnej, nawet nie wiem jeszcze jak ją nazwę, ale będzie to swego rodzaju taki troszeczkę e, dziennik, powiedzmy, taki, może nie tyle co dziennik, a bardziej forma pamiątki, e, bo w sumie fajnie będzie sobie kiedyś wrócić do tych materiałów, na przykład do tego filmu i zobaczyć, jak to wyglądało na początku. Mianowicie o co chodzi? Chodzi o to, że za działką mojej babci był, powiedzmy, no oczywiście teren należący do, do mojej babci, ale był opuszczony teren, jakby zarośnięta cała, cała ziemia i tak dalej, co zresztą możecie pewnie widzieć na, na zdjęciach. No i ja tak w sumie luźnym pomysłem sobie przysz, przyszło mi do głowy, w sumie tak siedzę sobie na chacie, trzydzieści stopni na dworzu, kurde gorąco, mówię, kurde, może fajnie by było basen gdzieś ogarnąć, no nie? W sensie tak, żeby sobie prywatny basen kupić, czy, czy postawić jakiś pompowany, czy na stelażu. No i tak myślę, kurde, gdzie by sobie można było taki basen postawić, no nie? Jakby no na, na działce babci, no to nie chciałem tam miejsca zajmować, mówię, kurde, czemu by nie wykosić miejsca za działką i zrobić drugiej działki, takiej powiedzmy bardziej, powiedzmy dla siebie i tak dalej. Oczywiście na razie ta działka jest w stanie surowym, to bardziej przypomina plac budowy niż samą działkę, ale stwierdziłem, że w sumie czemu by nie wykosić tam wszystkiego, nie przelecieć tam, kurczę, jakąś kosiarką, wykaszarką i potem, że tak powiem, nie wyrównać terenu i sobie tam na przykład nie zasadzić, wiadomo, plany są, w sensie nie zasadzić na przykład trawy jakiejś ładnej, tak, powiedzmy jakiś choineczek i tak dalej, w sensie tui, takich ogrodowych. Plany są fajne, zobaczymy, co z tego będzie. Myślę, że całkiem fajny to jest pomysł. Teraz sobie możecie, że tak powiem, zobaczyć zdjęcia. Ja wam pokażę może na początku od tych takich najbardziej zarośniętych zdjęć. To są zdjęcia, jak jeszcze nic nie było tam zrobione. Jak widać, no jest dość, <laughs> dość dramatycznie. <laughs> Wszędzie są jakieś, jakieś chaszcze. Tam też jak ktoś kosił pole i tak dalej, to tam wyrzucał zielsko z tego pola, tak, różne i tak dalej, to to też będzie trzeba wszystko poprzenosić, więc no generalnie stan tej działki, powiedzmy, w cudzysłowie działki, tego terenu, który tam powiedzmy właśnie należy do, do mojej babci, ale nie był w ogóle używany przez nikogo, jest, no, jest w stanie tragicznym, tam się nawet nie dało furtki otworzyć, żeby tam, żeby tam wejść. Kiedyś, kiedyś parę lat temu, w ogóle historia jest taka, że kiedyś, kiedyś parę lat temu i to tak naprawdę parę ładnych lat temu, bo myślę, że z czternaście lat temu, jak ja jeszcze byłem dużo, dużo młodszy, to mój dziadek tam nam kiedyś basen postawił i wraz z kuzynem i z młodszym bratem czternaście, może trochę mniej nawet w sumie, nie wiem, z dziesięć dwanaście lat temu, myślę, coś takiego pewnie. Ciężko powiedzieć. Postawił nam, postawił nam tam basen <laughs> i jak wczoraj kosiliśmy, ja wykaszałem tam tą trawę, to się natknąłem na strzępy tego basenu, więc to jest śmieszna sytuacja. No i jak widać, no na początku jest ta działka taka zarośnięta i tak dalej, jakby nie ma żadnego progresu, no nic tam nikt nie robił, No i postanowiliśmy na początku, że trzeba zrobić wejście do tej działki i trzeba będzie skopać całą, całą tą ziemię, wyrównać grunt, żeby to wszystko było płaskie. Potem będzie trzeba nawieść czarnej ziemi takiej do upraw, znaczy do upraw, no takiej wiadomo ogrodowej, zasadzić trawę. Myślę, że jak to będzie płaskie, będzie ładnie wycięte, nie będzie żadnych krzaków, żadnych chwastów i tak dalej, będzie trawka posadzona, to będzie naprawdę bardzo fajnie to wyglądać, słuchajcie. Tutaj może wam rzucę też zdjęcie tej wykaszarki, którą kosiłem. Z tą wykaszarką o tyle był problem, że linka, która się w niej znajduje, jest przeznaczona bardziej do takich mniejszych zarośli i tak dalej. Tam są takie chaszcze po prostu, że ciężko było w ogóle cokolwiek z tym zrobić. No i dzisiaj właśnie się z wujkiem umówiliśmy, że wujek przyjedzie z takim troszeczkę lepszym sprzętem, już ze stalowymi, że tak powiem, takie są, do tych kosiarek się montuje taką stalową główkę i ona ma jakby stalowe ostrza, nie? Nie ma, nie macie linki, tylko, tylko macie ostrze i tymi ostrzami już naprawdę grube, grube krzaczory można wycinać, więc dzisiaj już prawdopodobnie będzie jeszcze większy progres na tej działce widoczny. Póki co na razie zrobiliśmy na tyle, że po prostu, żeby się furtka otwierała, żeby tam było wejście, wykosiłem tam cały teren, wykopaliśmy em, kawałek ziemi, tam około trzy cztery metry jest wykopane, plus minus. Pewnie będziecie widzieli, jaka, jaką górkę udało nam się e, skopać. E, no i już, już, że tak powiem, później jak się udało wyciąć tą, te chaszcze troszeczkę, bo tam jeszcze tych chaszczy dużo zostało, to jeszcze wycięliśmy piłą drzewa, które tam były, bo było kilka drzewek. Niektóre drzewka zostaną, niektóre zostaną znowu poucinane, bo tam jest ich więcej. Tak, żeby to było ładnie. No i zrobiliśmy, że tak powiem, takie wejście na tą działkę. Jest wykopana, jest góra, no już takie powiedzmy ponad do pasa sięga, nie? Ona, ona już ponad metr to grubo ma, więc no sporo. No i tak naprawdę na tyle, na tyle co żeśmy zrobili, no to na tyle widzicie na tym ostatnim filmie, który wam puszczę. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się coś takiego podoba. Ja to bardziej troszeczkę chyba dla siebie nagrywam, bo chciałem po prostu kiedyś wrócić do tego, do tego filmu i zobaczyć, jak to było na początku, jak już ta działka będzie fajnie zrobiona. To będzie taka typowo rekre- rekreacyjna działka, no nie? Jakiś tam, jeśli chodzi o plany na nią, no to na pewno basen, na pewno jakiś może garaż na motor, może w przyszłości nawet garaż na samochód z jakimś, z jakimś, z jakimś, z jakimś tam powiedzmy tunelem, znaczy nie tunelem, tylko kanałem, żeby można było sobie coś tam pogrzebać przy furze i tak dalej. Więc plany są jakaś altanka na grilla i tak dalej, żeby sobie ze znajomymi wpaść, wypić, wpierdzielić się do basenu, coś tam popić sobie i, i, i się pobawić też myślę, że fajną opcją będzie.
Mm, szczególnie, że u mnie na, na, na działce u babci, tutaj mm, obok, czyli od razu za płotem stoi fajny amerykański bungalow, tam już żeśmy imprezę robili na piętnaście osób na przykład i się na spokojnie wszyscy mieścili, można było spać i tak dalej, tam są trzy sypialnie, więc, więc myślę, że spoko sprawa, nawet jak większa ilość osób by przyjechała, no ale wiadomo, no to jest bardziej taka rekreacyjna działeczka, żeby sobie gdzieś tam na lato przyjechać, odpocząć, no nie? E, No i to tyle. Dajcie znać w, w tym, co, co sądzicie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście będzie więcej tego typu filmów e, z progresu, co nam się udało zrobić już z tą działką i tak dalej. E, Z planów, może jak sadzimy te, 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 te tuje kiedyś w przyszłości chciałbym nagrać i tak dalej. No myślę, że to będzie spoko, spoko opcja. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się i siemanko.